Witam serdecznie. Dzisiaj dwudziestego trzeciego maja. No, są Iwony. No i są moje imieniny, których specjalnie nie obchodzę. Ale t-, mój ukochany Tadzinek sprawował mi taki prezent oryginalny, fantastyczny. To są właśnie stokrotki, które wykopał z trawniczka, wstawił do doniczki, podlał i po prostu mi go sprezentował. Coś pięknego, oryginalnego. Polecam, aby każda z kobiet dostała coś tak oryginalnego, wspaniałego i od serca, od swojego mężczyzny, męża, wszystko jedno, od kogoś, ko-, kto, przez kogo jesteście kochane. Hej, pa!